Easy go.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w dwunastym odcinku z Call of Duty dwa. I teraz tak, teraz tak, właśnie info, kurczę. Eee, wpadło nowe oświetlenie, może już widzicie, może nie. Jest trochę jaśniej, kamerka jest jaśniejsza, fajnie się wszystko wyklucza z tyłu. Także, także ja powiem, że jestem happy, bo jest naprawdę fajny efekt, nie? Dobra, jedna ważna rzecz, o której chcę wspomnieć też. Eee, ostatnio sobie tak wprowadziłem, że na początku każdego odcinka będę czytał nowe osoby, które subskrybują, ale też musicie wiedzieć, że nie wszystkie osoby widzę, które subskrybują, ponieważ nie macie statusu publicznej subskrypcji. I ja po prostu nie, nie widzę, kto subskrybuje, nie? Widzę, że tam jakieś liczby przybywają, ale nie widzę ników, nie? Także jeżeli chcecie zostać wyczytani, to musicie sobie zmienić na status publicznej subskrypcji. O, w ten sposób. No. I co? A, o, ten odcinek sobie nagrywam tego samego dnia. Także... Także, także, bo muszę sobie nagrać na, na poniedziałek. W poniedziałek do pracy. Także... Także trzeba sobie nagrać, bo potem nie mam czasu, nie? Już. Dobra, lecimy od razu z misyjką. No już końcóweczka, końcóweczka, już to mówiłem ostatnio, ale, ale zbliżamy się powoli, powoli do końca gierki. Dobra, ja sobie tylko dam tutaj podgląd na bok. Dobra, jest ok. To ciśniemy. <clears throat> Postaram się jeszcze nagrać sobie odcinek Cyberpunka, ale nie mówię, nie mówię, że, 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 że się wyrobię. Bo zanim ten tutaj odcinek wyrenderuję, to trochę czasu pewnie minie, nie? Na przykład wyrenderować, zrobić sygnaturkę do niego, uploadować go, to są mniej więcej dwie godziny, dwie godziny roboty, nie? Sam, a, sam, sam render jest około godziny. Także, także... Nie wiem, czy po prostu zdążę sobie nagrać odcinek Cyberpunka, ale postaram się. Na jutro powinniście mieć w razie co odcinek Cyberpunka, a może też dzisiaj wrzucę. Zobaczymy, zobaczymy, co nie? Dobra. Dwie drużyny moździerzy musimy zlikwidować. Oho, ho. Trzeba się odnaleźć trochę tutaj, bo tu otwarty teren dosyć. Ogólnie Dying Lighta sobie skończyliśmy już na live'ie. Także jak ktoś nie widział, to oczywiście zapraszam do zapisu z live'a. Tam sobie z Prestonem ogrywam Dying Lighta w kooperacji, także... Także mówię, zapraszam. W sumie bardziej ogrywam dodatek teraz, bo... Bo podstawkę, podstawkę zaczęliśmy ogrywać jakoś od, pod koniec dopiero grania, nie? Także zapisy są w sumie tam, no, końcówka podstawki i już cały dodatek jest ograny, nie?
Na zapisach, także... Także jak ktoś jest chętny do, do obejrzenia Dying Lighta w naszym wykonaniu, to też zapraszam, nie? No i mówię, tam sobie Need for Speed'a też powoli przychodzimy na live'ach jeszcze. Ale tutaj główną, główną naszą atrakcją na tym kanale to wiadomo jest Call of Duty. I na tym też się skupiam najbardziej, bo, bo jednak chciałbym tę tematykę trzymać w obrębie Call of Duty, nie? Na tym mi zależy. Dobra. O, Baramburyn. Ogólnie, jeżeli też macie jakieś na przykład propozycje na serię, jakie chcielibyście obejrzeć, to dajcie też znać, nie? Ja tam w sumie we wszystko gram. No oprócz, oprócz Lola, bo za Lolem to nie potrafię po prostu w Lola grać. Trochę coś tam pograłem kiedyś, ale, ale to nie jest gra dla mnie, nie? No chyba, że mnie bardzo namówicie, to, to wtedy może, może, może się ośmieszę, nie? Przy tej grze. Mówię, w Lola to jestem totalnie zielony. Tak myślałem właśnie, że mi ktoś tu na plecy zaraz podejdzie. Pendejo. Ale biją. Biją, biją. Dobra. Kurde, tak ryzykownie wychodzę. Zaraz umrę. Baramburyn. Dobra, oczyszczone fajnie.
Come on, we've got to take that field H Q to the north.
German Field Headquarters. Mhm. Znowu jakiś sztab. Field to pole, nie? Pole sztabu. Coś ten deseń.
German troops by the They know we're here, lads! Dig in and fight!
Tak mi się wydaje, że to jest przedostatni odcinek, tak swoją drogą. Jeszcze wtedy będzie tylko jeden i mi się wydaje, że będzie koniec giereczki już, nie? O Jezus. Granat, ała. Kurde, naprawdę szybko lecą te odcinki.
So much for the easy stuff, lads. That big farmhouse is the centerpiece of the German defense here.
Cela chłop ma dobrego. Dobra. Poobjedziemy sobie ich trochę. Tak z tego M P czterdzieści na daleko strzelać to tak ciężko, ciężko, nie? Ciężko, ciężko. Mogę przejść? Mogę przejść, fajnie. Dobra. Granat. O kurde, kojarzę tą misję już. Przypomniałem sobie. Tu się chyba będziemy bronić, co tak mi się wydaje? Tak w tym domku. Ale misy poszły, co? Widzieliście to? Kurde, kilka pocisków w ogóle trafiłem w niego. Dobra. Przegrupuj się w kuchni.
Got that bloody wanker! Regroup, lads! Over here!
A, Price.
My position!
Opowiadaj.
Behind those trees!
O co tu chodzi?
Six to Easy six. We've taken our bloody objective. Over. You heard it, lads! Take up defensive positions in a farmhouse. Let's move!
Tak, będziemy się bronić.
They'll be coming from the
O, trzy i pół minuty. To tragedii nie ma jakiejś. Zbytnio. Z której strony oni przyjdą? To jest, to jest dość istotne. Aha, z tamtej. A jest tu jakieś działko? Kurde, nie ma działka. Przypał. Działka w sensie karabinu, nie? Nie no, stąd chyba nie przyjdą, nie? Albo i przyjdą. Dobra. O, szybciutko ten czas leci.
Jezus, to mój, myślałem, że z kolbą gdzieś do mnie tu leci. Dobra, nawet fajnie to idzie. Tu trochę pikniemy, tam trochę pikniemy i, i jakoś to... Jakoś to leci, nie? No, trzeba uciec na chwilę, bo zaraz dostanę gonga. No już tam wbiegałem do środka, to już nie wesoło jest. Ała, ała, ała. Bio. Jeszcze w kartofla bym wbiegł prawie. A trzeba ich tak ładnie wyklikać sobie. Dobra, granat. Kurde, jest forma, co? Nie no, zmiłuj. Granat. O! Dobra, wybuch. Eliminate the tank, tiger tank. Dobra, ale czym? Jakieś R P G coś dacie? Nie chciałem zaraz skleić, kurde. Może w piwnicy jest. Ja nie widzę tego R P G, nie? Jest przypał trochę. Może będzie na dachu gdzieś, w sensie u góry, na piętrze. Bo tu bez kitu nigdzie nie widzę. To jest w ogóle piętro? Ej, no nie ma tutaj... Odsuńcie się. Nie ma tutaj R P G nigdzie. Może ja muszę podejść do niego, co? Mógłbym C cztery podłożyć. Oj, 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 sorry, sorry, sorry. Dobra, obejdziemy sobie i zobaczymy, jak to wyjdzie. No, ja wiem, że będziemy powtarzać, nie?
Tak, jest C cztery do podłożenia. To spoko. Ale się tu skampił. O kurde, trochę jest. W ogóle z krzaków jak jacyś bushmeni wychodzą. Dobra, tam granat, tam granat. Tam też sobie rzucimy na plecki. No i dobra, plantujemy C cztery. Dobra. Musimy się przegrupować z kapitanem Price'em, naszym mistrzem. Naszym sensejem. Morihei Ueshibao Sensei. Skrócikiem, skrócikiem. Już myślałem, że nie przejdę skrócikiem. A jednak. Dobra, to chyba pierwsza miejsce za nami, co? Już.
Ah, bloody fine work, men.
Chwila od sapy.
The seventh Armored's made it out of this mess thanks to our efforts on this flank. That said, our job here is done.
Która to jest w ogóle?
So let's get the hell out of here.
O, już prawie dwudziesta, jak to nagrywam. dwudziesta pierwsza. O! O! Tego komunikatu ostatnio wyczekiwałem. Ale jest oficjalnie już zakończona kampania brytyjska. Zostały nam tylko misje amerykańskie. I co? I koniec giereczki będzie już, nie? Wtedy. Nie wiem, ile, nie wiem, ile zostało konkretnie misji amerykańskich, ale, ale mi się wydaje, że trzy, no.
December seventh, nineteen forty-four. Allied forces cross the border between Belgium and Germany, encountering heavy resistance near the town of Bergstein.
Nie jestem pewien dokładnie.
Towering over the small town is Hill four hundred, providing German artillery spotters with a perfect view of Allied forces for miles in all directions. Devastating artillery barrages directed from the summit inflict numerous losses upon the Allies. Now the U S second Ranger Battalion prepares to capture the hill and deny its use to the Germans.
Dobra. Germany. Bergstein. We spent. Spędziliśmy kilka tygodni, żeby utrzymać linię jakąś tam. <laughs> Nie chcę mi się tego czytać.
Battalion wants us freezing our asses off on top of that hill by the end of tomorrow.
Za dużo, za dużo. Dobra.
We gotta kick Jerry out of this cute little town.
Co tam, snajper jakiś? On tak wychylał kask. Jakby chciał sprawdzić, czy snajpera tam nie ma nigdzie. Dobra. Musimy ludków wyeliminować z domków. Wykurzyć ich po prostu stąd. Kampówy jedne. Hi, sorry.
Dobra, w kiblu nikogo nie ma. Jest dobrze. Kurde, wezmę chyba sobie tego S T G zamiast, zamiast Garanda. Nie ma tu amunicji nigdzie? Nie. Lipstick jest amunicją do M P czterdzieści cztery. W sumie to nie wiem, czy to jest jakaś różnica, bo oni raz piszą S T G czterdzieści cztery, raz M P czterdzieści cztery. O fuck, o fuck, o fuck. No, Baramburyn. Już znowu. O, bijam, bijam, bijam. W ogóle jak już dojdziemy, dojdziemy do tych nowszych części Call of Duty, to myślę, że będziemy sobie robić jakieś, nie wiem, gierki z widzami albo coś w tym stylu, nie? Bo raczej tutaj to sobie nie zagramy na multiplayerze z widzami, bo to gra, ta gra jest taka stara, że po prostu serwerów to już tutaj... Granat! Że serwerów to już tutaj po prostu nie ma, nie? Wyparowały. Ale w jakichś nowszych Call of Duty to to nie mówię nie. Będzie można sobie pyknąć.
House cleared, let's go! Private, get the thirty cal set up in that window! Lay down suppressing fire!
Także piszcie, co myślicie na temat gierek z widzami, jeżeli, jeżeli chcecie, to, to oczywiście taki format będzie można sobie zrobić, nie? A to nas z działkiem leci tak. Dobra. O Jezu, ale tu ekipy z New Jersey jest. Dobra. Dla chcącego nic trudnego, ładujemy się i klepiemy ich wszystkich. Dobra. Jeden budynek czysty. Jeszcze nam został jeden. Co tu góry nie ma wejścia, czy ominąłem? Ta, ominąłem.
First squad!
Dobra, to nasz był. Dobrze go nie trafiłem. Bo już pewnie byłby friendly fire.
All right. This road's blocked off.
Randall. Co tam, Randall?
We're gonna have to cut east. Let's go.
Wszystko all right? No to... To dobrze, jak jest all right. Bo mnie trochę tu przyćmiło. Keep moving. O kurde. No i kartofla już mi tu rzucili pod nogi, no. O, macie, oddam wam. Masz nawet cztery. Trzy, znaczy się.
Enemy infantry! By the sandbags! Cut them down!
<laughs> Próbował rzucić, ale mu nie wyszło. Baramburyn. Oj! Ale bym wbiegł granata, co? To już chyba swojego. Mam wrażenie. Byłby wstyd troszkę. Jakbym się swoim granatem znowu zabił.
More Krauts in that house to the east! Taylor, move up! Use your grenades and clear that house room by room! Go!
Ła. O Jezus. Co jest? Ile tych kartofli? Czy was pokichieło? Trzy kartofle naraz mi rzucili. A tam widzę jakieś zejście do piwnicy. Nie wiem, czy tam będziemy musieli zejść, czy, czy nie. Na razie każą nam iść tutaj. Żeby twardy punkt przejąć.
Cover me, I'm reloading!
O, to nasz. Dobra. Przejęte.
Good work. Now let's head north to those enemy mortars.
Panie kapitanie. Dobra. Musimy moździerze wyeliminować. Co tu jest właściwie? Aha, givera tylko. I smoki jakieś. Ale smoki to chyba tylko w pierwszej części użyłem w Call of Duty, nie? Nie, jeszcze w jednej misji, w tym... E, w Matmacie chyba. To była misja z Matmatą. W sensie w takim mieście Matmata. No, jakoś tutaj chyba musimy przejść. Przez budynek? Tak. To świetnie rzuciłem ten granat.
No. To calculated było, nie? Żeby on się odbił tu o, o budynek. Bo ja wiedziałem, że ten z dołu nie umrze. <laughs> Wszystko jest calculated, predicted i... I takie tam. Dobra. Dobra. Wyłapali kartofelka na twarz. Fajnie, fajnie. O, jest czołg do wysadzenia, już widzę. Aha, tylko musimy go domkiem tutaj obejść. W porządku.
Listen up. We gotta clear this house.
Albo i nie. Czy oni otworzą to zaraz? Tak, otworzą to, dobra. Clear the house of enemy resistance. No. Dawać. Dawaj, Weaver. Wjeżdżaj z buta.
On my command, kick open the door and frag those Krauts.
<laughs> Z buta wjeżdża.
Now!
Dobra, coveruję go. Oj, impreza.
Go, go, go!
Dobra, szybki rush, szybki clear. Nie ma. Kolbą wojujesz, od kolby giniesz. Ziomeczku. Dobra. Granaty chyba tam zrobią robotę, co? Dobra, chłopaki, otwierać.
Clear that church! Taylor, take point!
Destroy the Panzerwerfer. Pan, wóz opancerzony, czy jak to się tłumaczy? Nie wiem, to, to ja, ja nie sprechen Deutsche. Ich nicht sprecht Dutch. Czy tam Deutsch. Jakie wira granatów miałem. Ej, przypał. Dajcie granaty. Co tutaj? Tu się akurat o granaty w tej grze nie trzeba martwić, nie? Oj. Ale bym dostał granatem. Dobra, pofrunął. Dobra. Co dalej? Przejmij kontrolę nad kościołem.
No co, chyba to mamy, co? Skrypt musi zaskoczyć pewnie. Dobra. Musimy tu z ziomeczkiem naszym iść.
All right, fellas. We're gonna dig in and wait for the rest of the company.
Co? Koniec już?
Watch for a counterattack. That hill to the north is crawling with Kraut.
Czy już? Kurde, dwadzieścia cztery minuty chyba odcinka jest.
Tomorrow morning, we're going up there to clean them out.
Z tego co widzę. To nie takie już.
Third squad, spread out! I want the thirty cal right over here! Put some guards on the intersection! Search those bodies for intel! Tie up the flanks! Private! Let's check out that roadblock! Follow me!
Dobra. To dziękuję wam jeszcze raz za uwagę i pamiętajcie o tym, żeby zmienić sobie status subskrypcji na, na publiczną, żebym widział, kurczę, kto tam subskrybuje, to, to wtedy was tam gdzieś na początku odcinka wrzucę, nie? Jak będę widział. No oczywiście co, zapraszam do subskrypcji, żeby było kogo wrzucać, nie? Bo tak jak nie ma kogo wrzucać, trochę przypał. Tak jak teraz na przykład, nie? Mówię, ten odcinek nagra-, nagrywam tego samego dnia. A przyrost subów jeszcze nie jest na tyle duży, żeby, żeby w jeden dzień na przykład wzrosło te pięć subów, które, które mogę tutaj, e, przedstawić wam. Także, także no, na razie na, na ten odcinek nie mam, nie mam osób do przedstawienia. Także ten. Także mówię, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku już jutro o szesnastej, a ja się zabieram za nagrywkę Cyberpunka, także dzięki jeszcze raz i na razie trzymajcie się, hej.